Cześć! Dziś szybki rzut oka na album Superman kontra Lobo od wydawnictwa Egmont Polska. Tytułu, który zdecydowanie przyciąga uwagę kontrastem dwóch różnych bohaterów z uniwersum DC. Miniseria autorstwa duetu Tim Seeley i Sarah Beattie idzie w kierunku prostej komedii akcji. Humor i satyra, które w zamierzeniu miały być siłą napędową albumu, wypadają tu jednak co najwyżej poprawnie. Sceny, w których Lobo staje się internetowym influencerem i manipuluje opinią publiczną, są momentami zabawne, ale często przesadnie oczywiste, a momentami nawet trochę żenujące. Dość nieporadnie twórcy biorą tu również na celownik media społecznościowe, kulturę cancel culture oraz dezinformację. Poważnym problemem komiksu jest również sama fabuła, która raz traci swój impet, innym zarazem zaś niepotrzebnie się rozwleka. Ponadto liczba wprowadzanych postaci i wątków dodatkowych potęguje uczucie chaosu. Potęguje to epizodyczna struktura dzieła, która sprawia, że całość czyta się dość trudno. To, co ratuje ten komiks przed całkowitą klęską, to świetna oprawa wizualna Mirki Andolfo. Artystka wykonała tu bowiem tytaniczną pracę. Jej dynamiczny, ekspresyjny, nieco mangowy i bardzo energetyczny styl idealnie pasuje do szalonego tomu opowieści. Warstwa graficzna jest tutaj o klasę wyższa niż scenariusz. Rysunki są pełne detali, a sceny akcji mają odpowiednią dynamikę. Do tego kolory są żywe, nasycone i sprawiają, że komiks wygląda po prostu atrakcyjnie. Superman kontra Lobo to komiks, który pada ofiarą własnych ambicji i braku większego zdecydowania, kim chce być. Jest to tytuł tylko dla największych fanów tych bohaterów, którzy nie mają niczego lepszego pod ręką do przeczytania. Dajcie znać w komentarzu, co jednak wy myślicie o tym tytule. Zapraszam również na bloga Popkulturowy Kociołek, gdzie znajdziecie dokładniejszą recenzję tego albumu. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym materiale.